Witamy serdecznie wszystkich hodowców i hodowczynie. Sklep internetowy eGołąb chce dzisiaj Wam pokazać coś, co przez sześćdziesiąt dni po części ukrywaliśmy. sześćdziesiąt dni wstecz nagraliśmy materiał wideo, gdzie ja pojechałem do Pawła Mendrysy, nagrałem tam materiał wideo z tym, wideo z tym, że będzie w naszej sprzedaży sklepu internetowego eGołąb karma. Karma Pawła Mendrysy. I przez sześćdziesiąt dni nie nagraliśmy już kolejnego materiału wideo, nie dlatego, że nam się nie chciało. Po prostu obawialiśmy się, że te ilości karmy, które rekordowe ilości karmy są sprzedawane, nie wystarczały po prostu nawet w produkcji, nie, nada-, nie nadążali z produkcją karmy, żeby zapotrzebowanie rynku, e, było za-, jakby zaspokojone. Obecnie wiemy, że te ilości towaru, które mamy i te ilości karmy, które możemy przerzucić, już na spokojnie wiemy, że damy radę. Także hodowcy, dzisiaj wybierzemy się do Pawła Mendrysy, żeby pokazać Wam taką dodatkową część dzisiejszego filmu, jak u Pawła obecnie to wszystko wygląda, co w ogóle Paweł może powiedzieć na temat tej karmy, żeby taki dodatek do tego dzisiejszego filmu Wam właśnie dodać. W przypadku aplikacji mobilnej, jako na telefonie, wygląda to w ten sposób, że wchodzimy sobie w menu, następnie mamy zakładkę karmy, karmy. Mamy wszystkie dostępne firmy, które obecnie u nas są na sklepie internetowym eGołąb, ale mamy właśnie też zakładkę z karmą Mendrysa. Wchodząc w tą zakładkę Mendrysa, widzimy, hodowcy, niedziela, poniedziałek. Widzimy wtorek, środa, widzimy czwartek, piątek i widzimy karmę sobota, maraton. To jest ta karma najmocniejsza. Oczywiście do każdego z worków mamy, hodowcy, wysyłkę gratis, czyli zamawiacie jeden worek karmy, macie wysyłkę gratis. Zamawiacie przykładowo cztery worki karmy wszystkich rodzajów, również macie wysyłkę gratis. Tak naprawdę algorytm i system, który u nas przyjmuje zamówienia, decyduje, czy wysyłka będzie na pojedynczej e, paczce, czy będzie na e, palecie dedykowanej przy ilości większej wysyłkowej. Co jeszcze ciekawostka, możecie hodowcy sobie wejść w zakładkę kontakt na naszym sklepie internetowym eGołąb. W momencie, gdy wejdziecie w zakładkę kontakt, macie numer telefonu podany, godziny pracy e, dziewczyn, od której do której możecie sobie składać zamówienia. Wiadomo, tutaj macie naszą siedzibę, centralę, wszystkie te dane, które macie dostępne na sklepie, możecie dzwonić, składać zamówienia. Także hodowcy, wybierzemy się jeszcze do Pawła Mendrysy, żeby taką krótką relację z tego, co możemy u Pawła się dowiedzieć, wrzucić do tego materiału wideo. Ale pamiętajcie o tym, że zamówienie tej karmy tak naprawdę od Was zależy, czy chcecie spróbować na tej karmie lecieć może początek sezonu, albo zobaczyć, jak ta karma wygląda. Można sobie na próbę zamówić jeden worek karmy, można sobie złożyć zamówienie już na trzy, cztery, a nawet osiem, a nawet piętnaście worków karmy. To od zamówienia zależy, jak to będzie spakowane. Czy to będzie indywidualnie wysyłane w po prostu indywidualnie w workach zapakowanych i zastreczowanych firmą kurierską, czy to będzie zapakowane choćby w taki sposób, jak na przykład na tej e, półpalecie, gdzie jest osiem worków karmy. I I to od tego będzie zależało. I tak, tak robimy i tak wygląda to ze wszystkimi innymi workami karmy. Składając zamówienie w naszym sklepie internetowym e-gołąb, każdy jeden worek karmy macie wysyłkę darmową.
Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Tak jak wcześniej na filmie widzieliście u Wiktora, w sklepie e-gołąb jest jeszcze karma dostępna cały czas firmy Partner, czyli, czyli karma na moim składzie. Powiem tak szczerze, akurat w tym momencie ja pokażę, jaką karmię, bo w tym momencie jest tak, że kilka par w rozpłodzie jeszcze zostało sparowanych kilka dni temu i dostają karmę akurat czwartek, piątek i sobota. Także to jest taka mieszanina pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. To są gołębie, które są sparowane, po prostu troszeczkę takiej karmy mocnej, mocniejszej, energetycznej. Także taką w tym momencie karmię. Zademonstrujemy na chwilkę następną karmę, które gołębie lotowe jedzą. W tym momencie akurat przechodzimy do gołębi lotowych. Jest ich niedużo akurat, bo to są gołąbki roczne. Akurat nie są jeszcze sparowane, bo, bo akurat czas jest taki, jaki jest. Chociaż już jest, można powiedzieć, marzec, ale, ale no po prostu nie chcą iść pary, bo są cele włożone i, i nie, nie mają jeszcze takiego rozeznania. Ale karmimy go, gołąbki, te gołąbki, które są niesparowane, karmą z niedziela, poniedziałek. One ją jedzą cały czas, także zademonstrujemy, jak ją zjadają, możemy zobaczyć. Chodźcie, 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 chodź. Także karmy są dostępne w sklepie e-gołąb cały czas, u Wiktora. Także kto tam chce jakąś wysyłkę czy coś, można sobie zamówić. Kto jest zainteresowany tymi karmami, także jak najbardziej polecam. Można także kupić bezpośrednio u producenta, czyli w sklepie Partner Tomice. No cóż powiem, jest ich cztery rodzaje. Jest to niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i sobota taka mocna energetyczna to jest. Także karmy są dostępne, na tą chwilę jeszcze są. Myślę, że niedługo już się pewnie to skończy, bo jakbyśmy powiedzieli wcześniej, że na pewno towaru braknie, ale zainteresowanie jest duże i także polecam wszystkim.
Każdy widzi, gołąbki jedzą, także jest dobrze. Zobaczymy, byleby jeszcze pogody były dobre. Także dobry lot wszystkim życzę. Kto jest zainteresowany jeszcze jakąś karmą, proszę, tam jest sklep e-gołąb i można kupić u producenta, także jeszcze raz polecam.